Dlaczego wszyscy mówimy, że wszyscy mówią i my mówimy, że czytanie jest konieczne do rozwoju dziecka? Właśnie czytanie, a nie coś innego, nie oglądanie filmu chociażby.
Ja myślę, że jest wiele rzeczy koniecznych lub przydatnych w rozwoju dziecka, no a czytanie ma wielkie znaczenie dla rozwoju zasobów umysłowych, języka, zdobywania empatii, bo się uczymy z książki, jak inni ludzie mogą myśleć, co ich śmieszy, więc to są wszystko takie dyspozycje społeczne, a poza tym to jest wielka wielka frajda i wielkie, właściwie czytamy, moim zdaniem, nie dlatego, żeby się czegoś nauczyć, tylko żeby coś przeżyć.
Co powiesz o tym? Radość.
Ten świat emocji jest bardzo ważny. Czytamy, żeby się przerazić, żeby się rozładować, żeby się wzruszyć, żeby się zaciekawić, prawda, bo ta ciekawość.
Wzruszyć.
I to wszystko są no, wielkie przyjemności, jeśli się potrafi z tym obcować.
<laughs> Bardzo dziękuję.